Cześć ludzie, tu Iwan. A dzisiaj obalimy sto różnych mitów. Oglądajcie to wideo do końca, żeby zobaczyć, czy da się polecieć na flamingi prosto w niebo. Latam. A tak w ogóle ktoś widział Edwarda?
Nie.
I to jest nasz pierwszy mit, że nie da się jeździć na rowerze pod wodą.
Nie, to mój rower.
Hej, polubcie to wideo, jeśli potraficie jeździć na rowerze.
Tak.
Jak leci? Dasz radę?
Chociaż ciężko się ruszać.
Tak, nie jest aż tak źle.
Trochę ciężko się wiosłuje, ale jest bardzo odporna na działanie wody.
Spójrz na tę prędkość. Naprawdę chciałbym tego tutaj spróbować, ale nie chcę się zmoczyć. To będzie zadanie dla Edwarda. Więc ten mit jest obalony. Da się jeździć na rowerze pod wodą. Świetna robota, Edward. Przejdźmy do kolejnego mitu. Słyszałem taką legendę, że niby nie da się zasubskrybować kanału podczas oglądania filmu. Udowodnij, że to bzdura. Pokaż, że to możliwe. No dalej, zasubskrybuj teraz. Możesz nałożyć pojemnik na głowę i chodzić po dnie, oddychając w ten sposób. Możesz po prostu oddychać pod wodą. No to sprawdźmy, jak to działa. Edward, gotowy?
Jest dobrze, ale bolą cię uszy, kiedy zanurzasz się pod wodą.
Pozwól, że cię wesprę. On jest pod wodą.
Patrz, on oddycha.
Możesz oddychać? To szalony mit, ale wygląda naprawdę odlotowo. Mit potwierdzony. Więc kolejny mit. Nie da się złożyć kartki papieru więcej niż siedem razy. Dobra, spróbujmy. Raz, dwa. Już teraz czuć, jaki jest gruby. To trzy. Ile to już jest?
To będzie mój czwarty raz teraz.
Nie sądzę, że dam radę więcej niż pięć, sześć, siedem.
Nie mogę nawet zrobić siedem. To dość trudne dla mnie, mit potwierdzony.
Ja też.
Ale myślę, że to dlatego, że papier jest za mały. Spróbujmy więc na większym papierze. Chodź za mną. Spróbujmy z tym wielkim, gigantycznym papierem. Jak myślisz, ile złożeń będzie potrzebnych?
Nie sądzę, że siedem, myślę.
Nadal naprawdę duży.
To będzie drugie.
Nadal uważam, że jest bardzo cienki, więc...
Tak, jest dość cienki.
To dopiero trzeci. Dobra, spróbujmy czwartego. Okej, to już piąty raz. Robi się naprawdę gruby. Dopiero po piątym złożeniu.
Może to zadziała, a potem zdejmujesz ten.
To jest siódemka. Jest naprawdę gruba.
Zobaczmy, czy damy radę zrobić jeszcze jeden. Można to jakoś ogarnąć. O matko.
Okej, to się dzieje. Wszyscy zachowajcie spokój.
Tak, proszę bardzo, potwierdzenie, mit oficjalnie obalony. Więc kolejny mit mówi, że jeśli zamkniesz faceta w wielkim kartonowym pudle, to nie da się go wypchnąć, a on sam nie może się wydostać. Ale ja myślę, że spokojnie dam radę się stąd wydostać i po prostu rozerwę to pudło.
Zobaczymy.
Brzmi całkiem prosto. Wystarczy potrzeć plecy.
Dokładnie. Rękawice bokserskie. A ja wejdę do środka i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Wejdź do środka. Trzy, dwa, jeden, ruszaj! W końcu mi się udało, to było naprawdę trudne, więc ten mit jest faktycznie obalony.
Teraz przejdźmy do kolejnego mitu.
Dobra, teraz sprawdzimy, czy naprawdę można znaleźć jajko używając suszarki do włosów. Rozbijmy jedno tutaj. Jeśli to faktycznie zadziała, to będę w totalnym szoku.
Nie sądzę, że to się uda. Szczerze. To nie działa najlepiej. Mam lepsze rozwiązanie.
Dobra, to jaki masz pomysł? Dobra, zobaczmy. To jest super gorący wentylator budowlany.
Powinien pomóc. Zajmie to trochę czasu.
To naprawdę działa.
Całkiem nieźle, nie?
Tak, nie wiedziałem, że to tak zadziała.
Nie jest najlepsze, ale da się zjeść, myślę.
Jesteś pewien, że to jadalne?
Nie.
Świetnie. Oto twoje jajko. Chcesz je zjeść?
Nie, dziękuję.
Myślę, że szanse są pół na pół.
Jeśli będziesz to robić wystarczająco długo, może w końcu się ugotuje. Ale na razie nie.
I może potrzebujesz też trochę oleju. A teraz kolejny mit. Mamy tu kilka patelni i napoje gazowane. Wlewasz napój na patelnię i podobno możesz zrobić z niego karmel. Podobno gdy się podgrzewa, staje się bardziej stały.
Ma dużo cukru, więc myślę, że może to zadziała. Mam więc kolę.
Mam też kolę.
Mam Sprite'a.
A ja mam Fantę. Jeśli ta karmelowa wersja naprawdę istnieje, to chyba będzie miała taki pomarańczowy smak.
Gotowi, chłopaki?
Okej, trochę się burzy.
Czuję, że zaraz zacznie się gotować czy coś. Dobra, niech każdy postawi swoją patelnię i sprawdźmy, czy naprawdę uda nam się zrobić karmel. Poczekajmy chwilkę.
To naprawdę pachnie jak karmel.
Po pewnym czasie naprawdę pojawił się karmel, to właśnie ten Sprite. Płyn wyparował, a cukier został. Super.
Mój jest w miarę okej, ale nadal bardzo wodnisty.
To dlatego, że nie ma w nim cukru.
Bez cukru, bez karmelu. Więc to po prostu wyparowało.
Myślę, że u mnie idzie całkiem nieźle, tak samo jak u ciebie.
Ten mit jest potwierdzony. Przejdźmy do następnego. Dobra, więc kolejny mit. Jeśli włożymy świeczkę do pojemnika z wodą, zapalimy ją, a potem przykryjemy szklanką, to woda wciągnie się do środka szklanki.
Jak to działa? Co takiego?
To mój pierwszy raz, gdy próbuję czegoś w życiu.
Woda naprawdę płynie w górę.
Wow.
Ale to idzie strasznie powoli.
Dobra, ja też spróbuję. O mój Boże, to było takie cudowne.
Tak, to było fajne, wiecie, mit potwierdzony. Słyszałem też, że można chodzić po jajkach, gdy są ułożone w formie piramidy i one się nie rozbiją. Mamy ścieżkę. Myślę, że to się załamie. Co sądzicie, chłopaki? Zadziała czy nie zadziała?
Myślę, że to się nie stłucze, patrząc na nasze wcześniejsze działania. Nie wydaje mi się, żeby miało się stłuc.
Tak, ja też. Nie sądzę, żeby się stłukło.
Może się stłucze, a może nie. Nie jestem do końca pewien.
Trochę się boję.
Po prostu zrób krok.
Tak.
Tak, idź.
Stąpam po jajkach, a one się nie tłuką. O, tak. Naprawdę można chodzić po jajkach i one się nie rozbiją.
Myślę, że się zepsuły, bo na końcu byłem taki...
Więc ten mit jest potwierdzony. Naprawdę da się chodzić po jajkach. Przejdźmy do kolejnego mitu. Teraz zajmiemy się śluzami. Podobno potrafią urosnąć do rozmiarów dziesięć razy większych niż normalnie.
Fuj, to obrzydliwe.
Myję ręce po tym.
Bierzesz dwie strony, a potem jesteś jak? Nadzieja, a potem masz te umiejętności.
Wiesz co? Nie wydaje mi się, że ona urośnie. Znaczy, zrobiłem tę małą różyczkę. To nie działa, ludzie. Po prostu nie chce rosnąć.
Tak to nie działa, więc mit obalony.
W kolejnym micie sprawdzimy, czy można otworzyć puszkę napoju za pomocą innej puszki. trzy, dwa, jeden, start.
Tak, trochę ją otworzyłem.
Udało ci się.
O mój Boże, udało mi się...
Nadal nie wiem, jak to zrobić.
Tak, po prostu czuję, że...
Och, mam na myśli odrobinę płynu tutaj. Ten mit wymaga pewnej zręczności, ale jest potwierdzony.
Iwan, to naprawdę dziwny obiad, który nam tu zorganizowałeś.
Nie martw się. To nie jest obiad. To kolejny mit, który mówi, że jeśli trzymasz w ustach kawałek chleba, tak jak ja teraz, to oczy nie będą ci łzawić przy krojeniu cebuli. Chcesz to sprawdzić? Kto przegra, kroi cebulę bez chleba. Kamień, papier, nożyce, start. Kamień, papier, nożyce, start.
On wygrywa, robi to bez chleba, a ja muszę robić to z chlebem.
Zobaczmy, pokroję cebulę. Moje oczy już zaczynają łzawić. Naprawdę mnie to wzrusza, bo zamierzam pokroić jak najwięcej. Pozwól, że po prostu to pokroję. Jakie to uczucie? Serio, nie zbiera ci się na płacz.
Nope.
To naprawdę działa, to jest sprytna sztuczka.
To naprawdę działa. Jestem całkiem zaskoczony, że zadziałało.
Tak, jeśli gotujesz i musisz pokroić cebulę. Mit potwierdzony.
A teraz kolejny mit. Podobno nie da się rozgnieść jajka w dłoni o tak. To podobno niemożliwe. Edward, ty pierwszy spróbuj. Ściśnij je najmocniej jak potrafisz.
Tak? Jest tak twarde, że się nie łamie.
Spróbuj to rozwalić.
Okej.
Chyba starałeś się najbardziej.
Dasz radę. O mój Boże.
To niemożliwe.
Boże, to takie trudne. To niemożliwe.
Nie, jedną ręką.
Nie, to niemożliwe.
To jest prawdziwe jajko.
Czemu to jajko jest tak twarde? Zwykłe jajko nie jest aż tak twarde.
Więc kolejny mit mówi, że jeśli dodamy witaminę C do coli, to podobno stanie się przezroczysta. To prawdziwa kola, więc jeden, dwa, trzy.
Zaczyna się pienić i witamina unosi się do góry, ale jeszcze nie jest przezroczysta. Potrząśnij tym trochę. O mój Boże.
Nic się nie dzieje. Słuchajcie, chyba ten mit nie działa, nawet nie próbuje być przezroczysty czy coś. Ten mit jest obalony. Następny mit. Edward, a co jeśli powiem ci, że możesz zrobić popcorn przy pomocy lokówki? Podobno jest naprawdę gorąca, więc zobaczmy, co się stanie. Wezmę po prostu kilka ziarenek. O, mamy już jedno. Wypada. Dobra, mamy dwa nasiona. Spróbujmy jeszcze raz. Okej, mamy dwa nasiona. Teraz możemy zobaczyć, co się wydarzy. Chyba musimy chwilę poczekać. Po prostu trzeba trochę poczekać. Niektóre rzeczy zajmują dużo czasu. Och, jedno spadło. Okej, czekamy tylko na to jedno. No dalej. Yy...
dwadzieścia tysięcy lat później.
Czuję, że to musi się udać. Mit obalony. Czekaliśmy zbyt długo. To nie działa.
Iwan, przestań psuć moje rzeczy do włosów. Nie będę miała czym się uczesać.
Właściwie mam inny pomysł. Jak pomóc ci z puszącymi się włosami? To kolejny mit. Podobno używając nici dentystycznej można faktycznie okiełznać puszące się włosy i sprawić, że staną się proste.
Co masz na myśli przez naprawianie? Uwielbiam moje włosy. Mam nadzieję, że to nie zadziała.
To nieważne. Spróbujmy więc. Po prostu nakładasz to w ten sposób.
Nie, myślę, że musisz zrobić tak, a potem tak.
Okej.
Czy to działa?
Działa trochę.
Przynajmniej teraz lepiej pachnie.
Co, co masz na myśli?
Działa, no wiesz, tak jakby trochę.
Kto uważa, że mit został obalony? Podnieście ręce.
Nawet nie mogę zobaczyć.
Powiedziałbym, że to zepsute. Mit obalony.
Co się stało?
Po prostu nie mogę wstać.
Och, wiem, jest taki mit. Podobno jeśli siedzicie na podłodze, łączycie stopy i ciągniecie się nawzajem, to możecie razem wstać. Trzy, dwa, jeden. Prawie.
Spróbujmy jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden.
Nie, to niemożliwe.
Iwan, jestem strasznie głodny, wiesz, po tym ostatnim micie.
W porządku, nie ma problemu. Przechodzimy teraz do naszego kolejnego mitu, który mamy już tutaj przygotowany. Jak głosi popularne powiedzenie, arbuz smakuje dokładnie tak samo jak ogórek posypany cukrem. Czy masz ochotę to wypróbować i przekonać się, czy to prawda?
Tak, spróbuję.
No to chodźmy. Zacznijmy od tego. Dobra, dobra. Dobra, otwórz usta, jedz. No weź gryza, jak to smakuje?
To obrzydliwe.
Obrzydliwe. Lubisz arbuza, a teraz drugi składnik.
O, dobrze. Oficjalnie ogórek wcale nie smakuje jak arbuz.
Mit obalony. Kolejny mit. A teraz najbardziej szalony mit dnia. Czy można latać na dmuchanym flamingu? Spójrzcie tylko, co tu mamy. dwanaście zbiorników helu. Może z taką ilością helu faktycznie się uda. No dobra, sprawdźmy to. Edward, przynieś tego flaminga. Okej, to jest flaming.
Ale czym właściwie jest hel?
Nie wiesz? Co to jest hel? Dobra, wytłumaczę ci. Więc mamy tutaj balon napełniony odrobiną helu. A teraz czas na magię.
Zabierzmy się do pracy.
O mój Boże, daj mi spróbować.
Więc to jest to, co robi hel. Jest lżejszy od powietrza. Sprawia, że twój głos brzmi jak cześć, o mój Boże.
Dobra ludzie, bierzmy się do roboty. Okej, weź to tutaj, aż do końca. Hej, co ty tam robisz z tyłu?
Chłopcy sobie z tym poradzą.
Dobrze? Jest fajne, ale nie lata. Czekaj, właściwie myślę, że możemy to ulepszyć używając balonów. Mam tu balony wypełnione helem, które mogłyby unieść tego flaminga w górę. Zobaczcie, ile balonów. Wszystkie napełnione helem. Tutaj są balony. Weźcie sobie. Każdy dostaje balon. A teraz przywiążemy je do flaminga i spróbujemy sprawić, żeby poleciał.
Myślę, że to zadziała.
Jeśli chcesz, weź to w ten sposób. Puszczam. Spada naprawdę powoli.
Myślę, że gdybyśmy użyli jakieś trzy albo cztery razy więcej balonów, to faktycznie by to poleciało.
O nie, Iwan, wróć, jak ty zamierzasz wylądować?
Latam! Jestem w powietrzu! Wow! Próbowałem tego. Nie działało tak dobrze. Ten mit jest obalony. Nie da się latać na flamingu z setkami balonów. Dobra. Włożyliśmy w to za dużo wysiłku. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Dzięki za oglądanie. Pamiętaj, żeby walnąć w przycisk subskrypcji, dać lajka i udostępnić. Kliknij dzwonek, żebyś nie przegapił moich nowych filmów. Dzisiaj obaliliśmy mnóstwo różnych mitów. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Na razie!